Cześć, dzień dobry. Zapraszam Was na nowy odcinek Vlogmas. Dzień dobry w poniedziałek, 12 grudnia. Zaczynamy nowy odcinek Vlogmas i powiem Wam, że nie do końca wiem, jak ten dzisiejszy odcinek będzie wyglądał, bo z jednej strony nie mam jakichś grubych planów, wiem, że przydałoby się wreszcie Wam pokazać te dekoracje świąteczne i takie chociaż minimalne <laughs> dekorowanie i sprzątanie mieszkania na święta, bo już bliżej jak dalej. Aczkolwiek powiem Wam, że tak strasznie nie mam weny na sprzątanie, jestem jakaś taka kompletnie rozbita. Z jednej strony cieszę się, że pada śnieg, bo on sypie cały czas i robi ten świąteczny klimat bardzo, bardzo mocno. Chciałabym, żeby chociaż odrobina tego śniegu została na święta, bo to będzie wtedy zupełnie, zupełnie inna atmosfera. W szczególności, że chyba od kilku lat święta nie było śniegu, więc fajnie by było, gdyby w tym roku się udało. Ale powiem Wam, że nie wiem jak jutro, ale dzisiejszy dzień to ja mam taki w sumie trochę przesiedziany, bo zdążyłam się wykąpać. Ogarnęłam dosłownie jakieś takie podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o porządki domowe. Nie chciałam Wam tego nagrywać, bo ile takich rzeczy można oglądać. No i tak co najmniej do 13 muszę siedzieć w domu i koczować pod domofonem, bo czekamy na pana, który ma dzisiaj przyjechać, wypompować nam szambo, bo jeszcze jakby panowie przed domem robią cały czas kanalizację na całej ulicy. No my musimy też odłożyć pieniądze, żeby się do tej kanalizacji podłączyć i tak dalej, więc wiecie, XXI wiek kiedyś do nas dotrze, ale no nie wiadomo kiedy. I tak naprawdę nie będę robiła nic innego oprócz montowania filmu, który powinien dzisiaj trafić na kanał i mam nadzieję, że gdy Wy już oglądacie ten odcinek, to tamten odcinek śmiga już tak, jak powinno być, o planowanej godzinie i planowanego dnia, że nic się tam nie wykrzaczyło. Więc ja tak naprawdę będę siedzieć, montować vloga. Jak go zmontuję, to mam zamiar zrobić dzisiaj obiad, z którym po prostu, który odwlekam już od kilku dni. Z jednej strony chcę go zrobić, bo Lubię go jeść, ale jakoś niekoniecznie chce mi się go szykować. A dzisiaj na przykład nie pojadę po dzieci, bo wybieram się aż do dwóch lekarzy. Do jednej pani doktor internistki na kontrolę po tym moim chorowaniu, które nie do końca odpuściło, bo nadal gdzieś mam zawalone zatoki, cały czas gdzieś kaszlę, coś mnie drapie w gardle, boli mnie, więc nie do końca jest okej. Mam nadzieję, że pani doktor dzisiaj coś z tym zrobi. A później jadę na kontrolę do ginekologa, więc jakby stracę bardzo dużo czasu na dojazdy, powroty, jakieś tam, wiecie, wizyty i tak dalej. Ale nie do końca będę miała Wam co pokazać. Więc dzisiejszy dzień jest taki trochę siedzenia, trochę gotowania i trochę wizyt u lekarza, ale jakby, no wiecie, nic sensownego, żeby Wam to pokazać. Zobaczymy, jak będzie jutro. Mam nadzieję, że już trochę siły we mnie wstąpi i może jednak z tym dekorowaniem, pokazywaniem Wam chałupy i odrobiną sprzątania faktycznie się uda, bo powiem Wam, że ja miałam takie wielkie plany od września. Ja sobie planowałam, że zacznę ćwiczyć regularnie, bo dzieciaki pójdą do żłobka, do przedszkola, więc jakby będę miała więcej czasu, że sobie będę sprzątać wszystkie pomieszczenia, żeby właśnie w grudniu na święta już później mieć łatwiej. I skończyło się tak, że od września przynajmniej Filip co chwilę chorował, jak nie on chorował, to my żeśmy chorowali, to ja się źle czułam, to mnie w plecach połamało. Było tyle wymówek, że tak naprawdę ja za moment wracam do pracy w styczniu, a nie zrobiłam kompletnie nic z tego, co planowałam, więc jakby tak. I w związku z tym, że nie mam pojęcia, jak się ten odcinek dalej potoczy, to porozmawiamy sobie jeszcze o dwóch książkach. O tej, którą nadal czytam, czyli od Anny Chaber i od czwartej strony Zdążyć do domu na święta. Powiem Wam, że zupełnie nie oczekiwałam od tej książki, że faktycznie będzie to taka powieść drogi, bo tutaj cały czas nasz bohater jakby podąża, mimo że jestem już na 178 stronie, grubo za połową, bo przeczytałam wczoraj 120 stron, ponad 120 stron, bo nie mogłam się odkleić od tej historii, że faktycznie on cały czas podróżuje, on cały czas się przemieszcza, on cały czas pragnie wrócić do domu na święta. I jakby wiecie, myślałam, że to zdążyć do domu na święta to tylko taki tytuł, nie? Ale że faktycznie będzie tylko trochę podróżowania, a później jakieś takie problemy świąteczno-rodzinno-miłosne, czy coś takiego. Natomiast tutaj faktycznie dzieje się dużo. Poznajemy jeszcze jedną bohaterkę, która również z naszym Filipem podróżuje do domu, ale powiem Wam, że to, co się im po drodze przytrafia, jest tak wciągające, że ta książka jest po prostu nieodkładalna. Jest to jeszcze w taki sposób napisane, że jeżeli poznajemy perspektywę jednego czy drugiego bohatera, To one są po prostu tak różne, tak samo różne jak nasi bohaterowie i to się czyta po prostu niesamowicie przyjemne. Jakby te perspektywy też bardzo dobrze pozwalają nam wczuć się w charakter konkretnego bohatera, więc to mi się niesamowicie podoba i chciałabym wierzyć, że tą książkę dzisiaj skończę, żeby móc Wam o niej na przykład jeszcze jutro, czyli w tym samym odcinku opowiedzieć. Natomiast w związku z tym, że ja przeczytałam w listopadzie 6 książek, a na razie powiedziałam Wam o dwóch, więc stwierdziłam, że jest to dobry moment, aby wspomnieć Wam o trzeciej przeczytanej przeze mnie w listopadzie książce, czyli Poza czasem Agnieszki Rusin. I przyznam Wam, że kupiłam tą książkę ze względu na piękną okładkę, bo jakby tego piękna nie można tej okładce odmówić. No jest niesamowita. Helka, czy możesz tu nie drapać, bo zostaniesz zaraz laćkiem. Ta okładka jest piękna, tego piękna nie można jej odmówić i jakby no robiła na mnie przeogromne wrażenie już na samej stronie internetowej, gdy tak naprawdę tej okładki nie było zbyt dobrze widać, że ona się tak świeci. Ale gdy ją zobaczyłam na żywo, stwierdziłam, że to jest jeden z najlepszych zakupów, jaki zrobiłam do momentu, gdy tej książki nie przeczytałam. I powiem Wam tak, może z zewnątrz ona jest piękna, może przyciąga oko, bo naprawdę no zresztą sami widzicie. Jednak to, co dostajemy w środku, to jest jakiś dramat. Ogólnie, jeżeli chodzi o sam pomysł na historię, to wydaje mi się on naprawdę świetny. Mógłby być wciągający, mógłby się podobać, mógłby być jedną z fajniejszych historii, które zostały napisane. Natomiast to, co my tutaj dostajemy, to jest jakaś kpina, dramat i gdyby nie fakt, że mamy tu zdjęcie autorki z tyłu, która no nie wydaje się szaloną dziesięciolatką, no to jakby to się w ogóle kupy nie klei. Wiecie, są zdania, jest po polsku, jest dosyć spora historia, cała książka ma, czekajcie, żebym was nie oszukała, 366 stron. Autorka jest autorką książek obyczajowych, książek dla dzieci, a także współautorką kilku antologii, ale szczerze Wam powiem, że ta książka wygląda dla mnie, jakby dziesięciolatka wydała swoją pierwszą książkę, bo to się czyta dramatycznie, to jest tak płytkie, że aż zupełnie niewciągające. Bohaterowie nie mają praktycznie żadnego charakteru. To, co się dzieje gdzieś z tymi bohaterami, jest bardzo mocno nieangażujące. Jakby, wiecie, jak przeczytacie całą tą historię i tak połączycie kilka rzeczy, zobaczycie te elementy, które tutaj dostajemy, tych bohaterów, te miejsca, do których podróżujemy, w których jesteśmy z bohaterami, te wszystkie akcje, które gdzieś przeżywamy, to wszystko mogłoby być super, bo naprawdę sam pomysł bardzo mi się podoba, ale wykonanie jest, no, bardzo złe.
Bardzo złe, ale to naprawdę bardzo złe. I powiem Wam, że jestem tak rozczarowana, tak zniesmaczona i tak w ogóle gdzieś obrzydzona do tego tytułu, że zdecydowanie będzie to jedna z najgorszych książek, które przeczytałam w tym roku, bo tego się nie da czytać. <laughs> To jest tak złe, że tego się nie da czytać po prostu. Ja nie wiem, czy jeżeli wśród Was jest ktoś, kto to przeczytał i Wam się to podobało, to ja przepraszam. Ale ja naprawdę nie jestem wymagającym czytelnikiem. Mnie naprawdę wiele rzeczy bardzo się podoba i naprawdę nie potrzebuję dużo, żeby się wczuć w klimat, wczuć w historię i tak dalej. Ale to, co dostajemy w Poza czasem, no to to jest jakiś żart. Bo tak naprawdę nie dałabym tej książki nawet dzieciom do przeczytania, mimo że być może gdzieś jest napisane takim stylem, że mogłoby być to dla dzieci odpowiednie, ale wydarzenia, które dostajemy znowu w tej książce, nie do końca pasują mi do dzieci. I tak, może ja się nie znam. Może nie wiem, pomijam tutaj jakąś ważną rzecz istotną, która się w tej książce zadziała, ale mnie to kompletnie nie kupuje. Mnie się to zupełnie nie podoba i ja Was gorąco i serdecznie namawiam do tego, żebyście tej książki nie czytali. Po prostu. I naprawdę jest to jedna z niewielu książek, przy których ja żałuję swojego straconego czasu. Bo gdybym wiedziała, że to <laughs> będzie takie kiepskie, to po prostu bym tego nie kupowała, mimo że to ma no piękną, cudowną okładkę, ale jakby nie, kompletnie nie. Słucham Cię, Kitku. No już, zaraz idziemy gotować obiad. Więc jak widzicie, już nawet sam kot mnie pogania, że czas w tym domu coś zrobić, czas pojawić się w kuchni, więc tak, zbieram się i być może za niedługo się do Was po prostu odezwę. Nie obraźcie się na mnie, jeżeli będzie to dopiero jutro.
Dzień dobry. Mogę dzisiaj nie wstawać? Nie chce mi się. Mam sporo rzeczy do zrobienia w sumie. Trochę takich papierkowych rzeczy. Wypadałoby, żebym odśnieżyła taras, bo obiecałam Arturowi, że to zrobię. Wszyscy już poszli. Zostałam sama, <laughs> więc położyłam się z powrotem do łóżka. Ale jeszcze muszę posprzątać, poogarniać, poszykować dzieciakom od razu rzeczy na jutro. Bo tak mi jest zawsze trochę wygodniej. Więc jednak wypadałoby, żebym wstała, ale tak dobrze mi się leży. Jeszcze 2 minutki i wstaję.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Chciało się mieć 40 metrów tarasu? To teraz go trzeba odśnieżyć. Pora na walkę z żywiołem.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down
Dochodzi 14, a ja się do Was nie odzywałam. Słuchajcie, odśnieżałam taras przez 1,5 godziny. Nie odśnieżyłam całego. Powiem Wam, że tak naprawdę od ponad 2 lat praktycznie w ogóle się nie ruszałam, więc namachałam się przeokropnie, więc jutro będę miała zakwasy na 100%, ale nie to było najgorsze, bo jakby to, że się, wiecie, męczyłam, pociłam i w ogóle to jakby nic takiego. Ale w pewnym momencie tak mnie zaczął boleć żołądek. Nie wiem, czy to po prostu od tego, że wreszcie po takim czasie zaczęłam się ruszać i to naprawdę intensywnie, że mnie zaczęło boleć. Czy, no nie mam pojęcia dlaczego, jestem już po herbacie, po mięcie, ale nadal co jakiś czas mnie ten żołądek boli i ledwo się ruszam. Więc nie dość, że zabiją mnie zakwasy, zabije mnie ból żołądka i jeszcze za chwilę będą mnie bolały plecy.
bo czuję, że się przydźwigałam. Aczkolwiek chciałabym to odśnieżenie skończyć, jednak ten ból żołądka jest najgorszy. No i po prostu dzisiaj już nie dam rady, dlatego też wyglądam, jak wyglądam. Miałam się wykąpać, żeby wyglądać jak człowiek i poczuć się może trochę lepiej, ale pan od szambiarki, znaczy pan z szambiarką od wywozu szamba u nas z podwórka nie pojawił się od wczoraj, miał przyjechać dzisiaj i się okazało, że jednak nie przyjedzie. A jakby zbiornik, który mamy załatwiony, jest już tak pełny, że nie mogę zrobić ani prania, które dzisiaj chciałam zrobić, ani nie mogę wstawić zmywarki, która jest już pełna, a w zlewie mam całą masę naczyń, które powinnam też właśnie pozmywać, ale wolałabym nie, bo żeby nam, wiecie, nie wykipiało na podwórku. Nie mogę się <laughs> wykąpać, bo woda leci, tak? Bo nie mogę, bo jest pełne szambo i nie mogę, po prostu nie mogę. Więc ja nie wiem, czy mój mąż na Cito kogoś znajdzie, bo jakby do jutra nie mam zamiaru <laughs> czekać. Za dużo rzeczy się dzieje, żebym ja to mogła odkładać na jutro. I powiem Wam, że w ramach takiego trochę pocieszenia, trochę oczyszczenia umysłu i tego wszystkiego, zrobiłam wyprzedaż książkową na Vinted, ponad chyba 20 tytułów, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to gdzieś tutaj w opisie pod filmem zostawię Wam link do mojego profilu na Vinted i Was zapraszam. Może któryś tytuł Wam wpadnie w oko. Jeżeli Wam wpadnie w oko więcej niż jeden tytuł, to koniecznie dajcie mi znać, to spróbuję Wam tam wrzucić też jakiś rabat, bo te ceny po prostu ustawiałam tak, jak mi się wydawało, ale jeżeli ktoś będzie chętny na więcej niż jedną książkę, to możecie liczyć ode mnie na rabat, tylko też koniecznie mi dopiszcie, że jesteście z mojego vlogmasu, oglądacie mój kanał, to wtedy ten rabat będzie trochę większy niż dla takiej <laughs> zwykłej osoby. Musicie mieć też jakieś profity z tego, że mnie oglądacie. Więc tak, tutaj już podziałałam, książki są, już nawet 4 książki się sprzedały, o dziwo, nie myślałam, że to tak szybko pójdzie. Oczywiście na moim Vinted jest też cała masa innych rzeczy, najwięcej jest ciuchów dziecięcych, więc jeżeli macie dziecko, to być może też coś tam się Wam przyda, zerknijcie sobie. Aktualnie jest ponad 100 przedmiotów wystawionych, więc tak mnie to trochę nawet przeraża, ale jakby czuję, że moje półki, oprócz tego, że powinnam w nich zrobić 2 rzędy książek, o co proszę już Artura dosyć długo, to też potrzebują takiego odświeżenia, bo ja cały czas zamawiam coś nowego, ale są tytuły, które dzisiaj przejrzałam, których wiem, że przeczytałam, nie do końca mi się podobały, więc po co mają mi zalegać na półce. Książki, które kupiłam lata temu, a wiem, że już raczej ich nie przeczytam, bo to już nie jest ten moment w moim życiu, kiedy ja będę chciała tą książkę przeczytać, więc być może akurat takie odświeżenie to jest na pewno pierwsza część takiej wyprzedaży. Liczę, że takich wyprzedaży książkowych będzie znacznie więcej, więc fajnie by było, jakbyście mnie obserwowali, bo na pewno Różnych tytułów się tam jeszcze na pewno pojawi. Być może już nie w tym roku, tylko po nowym roku, no ale zobaczymy. Jestem z siebie dumna, bo mam straszny sentyment do książek, które mam, które uwielbiam gromadzić. Niczego tak nie kocham gromadzić jak książek. I trochę mnie tak kuje w boku i w serduszku, że jednak się pozbywam tych książek. Niektóre nawet nie były czytane, więc tak tym bardziej mnie to boli, no ale jakby po co mają leżeć, skoro i tak wiem, że ich nie przeczytam. Więc jakby tak, taka moja decyzja. Mam nadzieję, że Wy sobie z tego skorzystacie. No i ja za chwilę będę się musiała jakoś minimalnie ogarnąć, bo o 15 muszę jechać do apteki. Muszę jechać po dzieci. I nie wiem, czy nie muszę wejść na chwilę do Biedronki, ale to na pewno dzieci i na pewno apteka, bo wczoraj sobie kupiłam pierwszą część leków i prawie zbankrutowałam. Dzisiaj muszę w tym bankructwie trwać i wykupić sobie drugą receptę. <laughs> Więc jakby jak człowiek jest chory, to źle, bo musi brać dużo leków, ale jak człowiek chce być zdrowy i odbudować sobie odporność, no to też nie jest za <laughs> wesoło. Więc jakby tak, na pewno się jeszcze do Was odezwę, bo powinnam się do Was odezwać z recenzją książki, którą wczoraj przeczytałam, co na pewno widzieliście po przebitkach, tylko ja już po prostu o tym kompletnie zapomniałam. Powinnam Wam poopowiadać o tym, Zdążyć do domu na święta, bo to jest rewelacyjna książka, ale jakby najwyżej opowiem Wam o tym trochę na wieczór. A druga sprawa jest taka, że na razie nie wiem, co czytać. Mam tutaj te cztery świąteczne książki, które czekają, żeby coś z nich wybrać, ale ja się jeszcze wstrzymuję, bo mam nadzieję, że obserwujecie mnie na Instagramie, bo właśnie na Instagramie poprosiłam Was o pomoc w zdecydowaniu, którą książkę powinnam teraz zacząć czytać i czekam jeszcze, poczekam tak jeszcze może do 18, bo dwie książki tam toczą ze sobą mocno walkę i są to książki Natalii Sońskiej, więc coś od Natalii Sońskiej zacznę dzisiaj czytać, ale nie wiem, czy Bez ciebie nie ma świąt, czy Garść pierników szczypta miłości. Wy się o tym dowiecie na pewno w tym odcinku, w tym vlogu, a ja natomiast, nie wiem, pójdę się jakoś trochę ogarnąć, zrobić coś ze swoim życiem, bo nie jest za wesoło dzisiaj, no nie jest, nie jest. Przytłoczył mnie ten śnieg, przytłoczyło mnie to odśnieżanie, no ale tak jak powiedziałam teściowej, gdy widziała, że latam z łopatą po tarasie, było warto, ten taras kocham, ten taras uwielbiam i ja go odśnieżę, ale nie za jednym zamachem.
Jest już późny wieczór i najwyższa pora kończyć tego dzisiejszego vloga, chociaż wydaje mi się, że był on taki kompletnie o niczym, tak jak Was uprzedzałam w poniedziałek. Chcę tylko poinformować, co pewnie i tak widzieliście. Na Instagramie wybraliście mi garść pierników, szczyptę miłości od Natalii Sońskiej, więc będę aktualnie brała się za tą lekturę, żeby czytać. Wiem, że miałam Wam opowiedzieć o książce Ani Chaber, Zdążyć na święta do domu, czy <laughs> jakkolwiek ten tytuł nie brzmiał, ale już teraz mam taki mętlik w głowie, że w sumie już tytułu nie pamiętam. I wiem, że miałam Wam o tej książce opowiedzieć, ale nie czuję się <laughs> najlepiej. Jestem strasznie wyprana i strasznie zmęczona i w ogóle wydarzyło się dzisiaj tyle różnych porażek, że już po prostu nie chcę Wam <laughs> dzisiaj o książce opowiadać, żeby Wam tego wszystkiego też gdzieś nie przemycać zaraz i nie opowiadać. Więc opowiem Wam o tej książce w kolejnym odcinku. Obiecuję, już tym razem się nie wyśmigam, bo tak naprawdę chciałabym powiedzieć, że gdybyście mieli pieniądze czy ochotę przeczytać tylko jedną książkę świąteczną, tylko jedną jedyną w tym roku, to powiedziałabym, że musicie przeczytać książkę Ani Chaber, bo jest to najlepsza pozycja, na jaką się możecie zdecydować. Ale o tym opowiem Wam w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam za Waszą obecność. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku już takim bardziej pełnym energii i samych sukcesów i uśmiechów i tak dalej. A na razie trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa!